Witajcie w kolejnym odcinku poświęconym Diablo 3. Tym razem znowu jesteśmy z czarodziejem. Wrzucimy trochę szmelcu. A, miałem jeszcze tu dojść. Way of the Force. Co to robi? Raz sobie mu... A, to ja wiem. Ja chcę zamiast Arcane Orb. To. Łoch. A spróbujemy. A co?
You found the crown. Truth be told, it needs repair. Should be no problem.
O, naprawiaj.
It's good to work again. There. New as the day it was placed upon the Black King's head. I need something more than making spades to occupy my mind. I want my life to mean something.
Then help me. I will use your handiwork for great things.
Okej. Dobra, dawaj teraz mi.
It occurs to me that you never claimed your Nephilim cube. Take it. You'll definitely need it.
Tu jest i Nephalem Cube. Teraz idziemy.
I have the crown. How do I reach the Skeleton King?
Ah, at last. With it, you can unlock the sealed door in the room where you rescued me and enter the royal crypts. When you find the Skeleton King, place the crown atop his head and destroy him.
Okej.
The Skeleton King dies today. I must find the fallen star.
Leci. Znowu pewnie skończy na 9. Wbijaj. Okej, Cathedral Level 2. Idziemy. Uwielbiam tę umiejętność. Jakie to fajne. Plusem tej umiejętności jest to, że zadaje ona obrażenia obszarowe.
I don't have enough arcane power.
I will not accept this. It's not my time to die.
No ej, spokojnie. Ojejku. Sorry. Że to też nie moja wina. Jedyna postać moja nagrana z czapką. Chyba sobie to zapiszę.
I am so good. I challenge myself.
Nie no. Ten nick pasuje do postaci czarodziejki jak nic. Jestem pod wrażeniem swojej twórczości, naprawdę. Aż się łezka wokół zakręciła, jak wymyśliłem ten nick. To już koniec? Dalej nic tu nigdzie nie pójdę? Dobra, trzeba przejść aż do czwartego poziomu katedry, gdzie znajdę wejście do Skeleton Kinga. Skeleton. Get Village. Get Adventure. Tunic. Armor tylko dobra. Trzeba znaleźć coś mocniejszego, bo naprawdę te zbroje, które ja tu miałem innymi postaciami, to miały po 20 obrony, a nie 4. Dlatego moja czarodziejka niedługo może się stać troszkę papierowa. Znaczy jeszcze bardziej chyba. W sumie. Uwielbiam nawet sam efekt tego skilla, jest świetny. Destroy objects. Uhu, nie chcę. Dziękuję.
When we returned from our horrific defeat in Westmarch, my beloved king lost all pretense of sanity. He seethed with rage, spitting curses upon us as traitors. With great sorrow, I ran him through.
Shortbow też nie potrzebuję. W sumie łuk ma jakąś ograniczoną? Nie. Łuk nie jest ograniczony do żadnej postaci. Więc można zrobić nawet barbarzyńcę na łuk i będzie zabijał, teoretycznie. Tak jak mówili twórcy, że jest tam ileś tam milionów kombinacji różnych buildów dzięki tym runom. Ja w sumie to w to nie wierzę, bo te buildy będą się pewnie powtarzały.
Need more arcane power. I don't have enough arcane power. I need arcane power.
Okej, okej.
I'm just warming up.
Page of Trainings. Training, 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 training. Okej, znaleźliśmy zejście na poziom trzeci. Jeszcze tylko dwa. Może w tym odcinku nawet się wyrobię, żeby zabić go, chociaż...
Maintain your incantations. You will soon.
Ave Magistros, Ave Region, I am free!
No i prawidłowo.
Now, back to my mission.
Who are you?
You will know soon enough. Help me find my gear. I will reward you well.
Okej, chodź ze mną.
Tell me, what brought you to this infernal place?
I have unfinished business with the Skeleton King.
As do I. The cultists dragged me past this glowing pit. What made it?
That's what I'm here to find out.
Down this way! There are my... He's free! Do not let him...
He's free!
I am Cormac, warrior of the Templar Order. If it is the Skeleton King you seek, then you will have to fight your way past Jondar.
Cormac.
There is no reason we should hunt alone.
I suppose not.
Ja jeszcze nie mam dostępu do jego ekwipunku.
A strong spear at my side could prove helpful.
A, chodź tu. O, robaczek. Się będę bawił. Lubię to miejsce, jest świetne. Bluestone. Tak mam dużo hajsu.
Black magic bars our way, but the will of a Templar is stronger. You were a Templar, Jondar. How could you succumb to this coven?
Jondar, nie pamiętam go, żeby był w jakiejkolwiek części Diablo.
The coven is my brother.
We serve will soon rule this world.
Still waiting.
Możliwe, że jest on bohaterem którejś z książek.
I don't have enough arcane power.
Please forgive me. My vision was clouded by the Coven's evil magic.
Wiecie, co z nim zrobić.
Betrayal can never be forgiven. Thank you for your aid. I will go with you on your hunt for the Skeleton King, but there is one condition.
O.
If we find the sacred tomes of my order, they are mine.
That is agreeable, though I wouldn't mind taking a look at them.
Then onwards we go to fight the Skeleton King.
Okej, okej.
It is good to fight with you again.
Come with me. A, masz.
I will use it well.
O, zaraz kichnę. O! Kichnąłem, ale mam nadzieję, że nie było nic słychać. Ech, a nie wiem, coś mnie zakręciło w nosie przez ten katar. Cały czas niewyleczony. Życie! Coś tam padło? O, nawet. Imp. A nie, to nie jest imp. Ale podobny mały shit. Gicie. O, w sumie mogłem... O, myślałem, że zrzucę to sobie na łeb.
Need more arcane power.
Okej, okej. To nie generuje Arcane Power, więc... Dobra, tam nie idę, bo wiem, bo co tam jest. Tam są te książki z historią.
Także idziemy dalej. O, ja chcę włączyć, ja chcę włączyć. Jest. Aż jeden golda, ja tutaj
If only they could see me now.
staram się, próbuję. A, tu jeden golda. Teraz to mnie w dupę pocałujcie. Same czapki, no przecież to jest jakieś chore. Grants one arcane power per critical hit. A, ja rozumiem, o co w tym chodzi, ale nie potrzebuję czegoś takiego. Tu chodzi o to, że za każdym razem, kiedy z broni zadamy uderzenie krytyczne, to dodaje nam jeden do Arcane Power. Nie wiem, czy to jest czasowe, czy... Ten meteoryt dziurę to zrobił solidną, nie powiem.
I don't have enough arcane power. Need more arcane power. Health return.
Ale to mało gówno spieprza.
I'm just warming up.
Buty mam, wszystko mam. Znając życie, to ja pewnie tutaj przyjdę, a tutaj będzie pusto. O. Mega. I'm just warming up. Może nawet 10. level będę miał. Jakimś cudem.
I tried to count how many we've killed, but I've lost track.
Idziemy dalej. Idziemy dalej jeszcze.
A mighty adversary is before us.
Ohoho. Teleportujący.
Need more power.
Gnojek.
I wyrzucił jakąś kulkę. No, w końcu. 2-4 do damage, attack takes plus 3 damage. No i słodko. Mój robaczek nadal jeszcze żyje. To jest ciekawe. Uuu. Kolejny ślepy zaułek. Ślepy zaułek. Koniec gry. Tak jak kiedyś na Polsacie w Hugo leciało. <laughs> Coś tą postacią nie mam szczęścia do znajdywania przejścia. Szczęścia do znajdywania przejścia. Ja nie czuję, jak rymuję. Super Trooper. A, nie, nie mogę śpiewać, bo jeszcze mnie <laughs> wezmą na jakieś prawa autorskie czy coś. Znaczy w sumie domyślam się, że musiałaby być tam gdzieś ścieżka dźwiękowa podobna czy coś, że wtedy mogliby się przyczepić.
There, a worthy foe. A worthy opponent.
Tak, monk, weź idź. Borgos nieśmiertelny. No i dziękuję. Zabiliśmy nieśmiertelnego.
Need more arcane power. I am unstoppable.
You are unstoppable. Yes, yes.
Jestem z ciebie dumny.
I am so good, I astound myself.
Te małe stworki, które wypadają z tego Harvestera, to są jakieś Royal Crypts. Ja mam chyba teleportu na tym poziomie, ale mniejsza z tym. Dobra, schodzimy do Royal Crypts. I w tym momencie myślę, że skończymy ten odcinek, żeby nie przedłużać. To zabiję też maluchy. Tak więc widzimy się w następnym odcinku. Jeżeli chcecie więcej, jeżeli chcecie, żebym pracował, subskrybujcie mój kanał, naprawdę pomaga mi to, widzę wtedy, że ktoś się tym interesuje, że chcecie to oglądać. Także zapraszam do komentowania, do subskrybowania, do pisania do mnie wiadomości i na razie.